Witam. Kolejnym gołąbkiem na aukcji jest gołąbek o numerze czterdzieści dwa osiemnaście. Jest to samczyk, bo wszystkie daję samczyki. Jest po prostu więcej samczyków i ostatnia aukcja z gołębi dorosłych z poprzedniego roku w tym roku. Także jest to samczyk bardzo fajnej budowy, średniej i to jest wnuk na moją hurikankę, tylko że to jest zimbredowany, bo na tą hurikankę osiemset siedemdziesiąt to jest super samica już teraz w rozpłodzie, kiedyś w lotach. Jest po jej córce i po jej ojcu, czyli wnuczka połączona, wnuczka jest połączona z dziadkiem, samiec od Waldka Piszczały, oryginał też z hurikanów. To jest właśnie ojciec tej osiemset siedemdziesiąt. No mówię, ona to jest wyśmienity gołąb, dwa zero sześć jako roczna już w maratonach dwóch, siódma w Polsce w maratonach, wyjątkowy gołąb, dziesiątka w Polsce w H jako roczna. Niesamowicie, to jest po jej ojcu i po jej córce. Także mówię, samczyk, on był jako zostawiony na samiczkę. Jest to nieduże gołąbki, bo one są nieduże, ale idzie da-, dlatego, bo był zostawiony dla mnie. Ale mówię, nieduży gołąbek, to miała być samiczka, okazał się samczykiem. Do tego cztery samczyki daję tutaj na aukcję i ten będzie jeden z nich. Bardzo fajny gołąbek, są oczyszczone, wszystko przygotowane do parowania. czterdzieści dwa osiemnaście. Zapraszam.